Kurde, muszę jakoś poprawić moje włosy. Znaczy, to będzie się słabo grało na Dragoncrafcie. Cześć, witajcie moi drodzy. Ja jestem Drift, a to jest po krótkiej przerwie odcinek z Minecrafta. Wiem, pewno niektórzy z was oczekiwali odcinek z Minecrafta, ale no... Troszeczkę sprawy się pokomplikowały, więc Minecrafta nie było. Dzisiaj wam zaproponuję odcinek z serwera, który moim zdaniem jest godny polecenia. Jest to oczywiście Dragoncraft. Pewno się teraz pytacie, co to jest właściwie Dragoncraft? Jak on właściwie działa? Czy serwer jest darmowy? Otóż tak. Wystarczy jedynie, że wejdziecie na IP Dragon-Craft.pl i już na samym starcie macie przepiękne lobby z 5 trybami. Zlodowacenie, kociołek, tryb survival, bedwarsy i budowanie. Akurat budowanie jeszcze nie jest skończone, więc... ale i tak chciałem to opowiedzieć. No i przede wszystkim ładna mechanika, na przykład double jumpy. A ja już nie przeszkadzam i lecimy do odcinka. Dobra, proszę Państwa, bierzmy sobie kociołek, ponieważ bardzo mam na niego chęć, plus dodatkowo przyjemnie mi się w to gra. Więc chodzi o to, że się eliminujemy w pewien sposób. Na przykład mamy 36, czyli akurat pokojowa temperatura człowieka. I strzelamy się takimi kulkami, które nas oczywiście mrożą. I jak nas mrożą do zera, to znaczy, że jesteśmy wyeliminowani, a gracz, który nas zabił, dostaje przez to punkty, fragi i jak się dobędziemy na tą tabelę, to wtedy wygrywamy. Oczywiście na pierwsze miejsce, nie na jakieś typowe 3 miejsca. Okej, bo ja się tu rozgadałem, a mnie tu już zabijają. Chodź tu. O kurde, nie. I przede wszystkim te kule się odbijają, to jest zajebiste. O! Właśnie pierwszy frag taki świat. No właśnie, zostałem zawacony. Headshot. Headshot. Kurde, nie trafiłem. Gimme. Chłopco mnie nie zauważył. Nie, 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 nie. Zabrał mi. Kurde. No, co jest ze mną dzisiaj? What the... Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Nie, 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 nie. Okej. Yeah, to ja rozumiem. A. Mnie zabito. No i większość widzów pewno się teraz zastanawia, czy Drift liże dupę Kacprowi? Otóż nie, po prostu postanowiłem, że zasponsoruję ten serwer, bo myślę, że jest godny polecenia. Tym bardziej, że mi się bardzo przyjemnie w niego gra, serio, ja jeszcze nigdy takiej przyjemności przy Minecrafcie nie miałem. No nie, zmarnowano niego... No nie, jeszcze zabrał mi fraga!
Dobra widzowie, teraz tryb zabójczy morderca został właśnie aktywowany.
Co jest? Ale oro, ale oro, ale oro. No i się zesrałem. <laughs> Ja pierdzielę, nie no. Zabawy nie ma końca. Oj, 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 oj. Wiecie co? Zaryzykuję. O kurde, jak się zesrałem. I Matix widać, że się trochę poci. No zabrał mi fraga. Co jest? No, jeszcze mnie zabił. Oj, Matrix. Matrix, tak. Iluzja. <laughs> O kurde. Co? 15 fragów ma? What the fuck? No, przegrana. Ale kurde, chłop miał 15 fragów. Ja nie mogę. O. Dobra, Matix, zdziwiłeś mnie, chłopie. I ogólnie, widzowie, chcę się was dokładnie zapytać, bo to w końcu wasze zdanie jest dla mnie najważniejsze, jeśli chodzi o nagrywanie. Czy chcecie, żebym nagrał coś z Sea of Thieves? Bo nie oszukujmy się, ta gra troszeczkę swego czasu powróciła, tym bardziej na Twitchu. I troszeczkę z kontentów nie jest. Tylko pytanie, czy odpowiednia ilość ludzi z was, czyli widzów, chcecie to oglądać. W ogóle jak już jesteśmy przy temacie Minecrafta, nie wiem, czy kojarzycie może starą serię u mnie, kiedyś tam robiłem. Seria się ogólnie nazywała Zbuduj to w 5 minut albo Buduj w 5 minut, nie wiem jak to się, to jakoś tak się nazywało. Chodziło mniej więcej w tym o to, że się budowało logotypy w Minecrafcie i miałem na to oczywiście 5 minut tytułowo. I ogólnie nagrałem drugą część, pierwsza część wyszła, druga część też nagrałem, ale co się potem okazało? Niestety plik został uszkodzony wideo, więc druga część nigdy się nie pojawiła i się zastanawiam teraz, czy może by tak nie powrócić i nie od nowa nagrać tej części. W Matrixie podoba mi się to, że on robi takie niespodziewane ruchy, myśląc, że pójdzie akurat na schody, w ogóle przeskoczył te schody. O kurde, on za mną szedł, co jest? Nie wygram tego, no nie wygram, ale trzecie miejsce jest git. Imo trzecie miejsce jest git, więc nie narzekam. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja byłem Drift, do usłyszenia, trzymajcie się, no i cześć.